Żyjmy coraz lepiej po raz 675.
Każdy człowiek, jaki by nie był, w jakiejkolwiek dziedzinie życia by się nie znajdował, to przetwarza przez swoje doświadczenie, przez swoje wrażenie, przez swój jakby swoje podejście do sprawy wszelką wiedzę.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej, tworzonego przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile nas, więc każdy musi znaleźć ten swój. A teraz już zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka.
Dzień dobry, kochani. Dzień dobry w piątek, czyli w mój ulubiony dzień, a dziś będę miała frajdę nie lada, dlatego że nie jedno, ale dwa nawet powiedzenia. Jedno to jest przysłowie, a drugie to jest cytat znanego, no, wielkiego, nie bójmy się tego słowa, ze względu na myślenie człowieka, znalezione na Facebooku stwierdzenie. Może zacznę od tego, że robię to po to, żeby jak zwykle pokazywać wam, że niekoniecznie jest tak, że jeżeli człowiek jest wielki w jakiejś dziedzinie, ma znaczne osiągnięcia i dużo rzeczy zrobił dobrych dla nauki, dla świata, to znaczy, że on ma już monopol na prawdę wszelką i po prostu to, co on mówi, jest wiążące, jest kluczowe. Każdy człowiek, jaki by nie był, w jakiejkolwiek dziedzinie życia by się nie znajdował, to przetwarza przez swoje doświadczenie, przez swoje wrażenie, przez swój jakby swoje podejście do sprawy wszelką wiedzę. I tak na przykład jak Stephen Hawking, bo to o niego chodzi, Hawking, będzie to jego wypowiedź, uważa na przykład, że przeczytam dokładnie, największe osiągnięcia ludzkości powstały dzięki rozmowom, a jej największe niepowodzenia są skutkiem braku rozmowy. Wszystko, co musimy zrobić, to upewnić się, że wciąż rozmawiamy. No i to są, rozumiem, jego doświadczenia, że jemu ta rozmowa pomagała, że jemu ta rozmowa dawała, że on z tej rozmowy wyciągał jakieś duże rzeczy. Ja nie jestem takim wielkim człowiekiem jak Hawking, ale no, akurat w moim wypadku to, co najbardziej wartościowe z mojego punktu widzenia, ale nie tylko z mojego punktu widzenia, tylko również z punktu widzenia odbiorców, w mojej pracy, to powstawało samo. Mnie praca w zespole specjalnie nie uskrzydla, nie specjalnie mi jakoś tak nie powoduje, że działam wtedy no, z lepszej pozycji jeszcze tego wszystkiego, co jest we mnie. Nie, ja do pracy, do tego, żeby coś tworzyć, żeby z siebie wyjmować, potrzebuję siebie i spokoju, a praca z innymi ludźmi, praca w zespołach to raczej tego nie ułatwia. Oczywiście rozmowa zawsze się przydaje do tego, żeby z kimś skonfrontować pewne myśli, żeby z kimś skonfrontować pewne podejście do sprawy, ale też, nie jest to mój przypadek, ale też czasami ludzie nie rozmawiają celowo z innymi osobami, dlatego że ich pomysły są na tyle nowatorskie, na tyle inne, na tyle bulwersujące wręcz, ten paradygmat i ludzi funkcjonujących w tym paradygmacie obowiązującym, że po prostu nie mając odpowiedniej siły, nie mając odpowiedniego umocnienia gdzieś także na zewnątrz, ryzykują i wcale nie rozmawiają, tylko pracują po prostu sami nad pewnymi rzeczami. Mało tego, pamiętam taką sytuację z okresu moich studiów, kiedy zafascynował mnie pewien temat i powiedziałam o tym swojemu promotorowi, że chciałabym to robić i chciałabym napisać taką pracę magisterską. Ale on to odrzucił, powiedział, że absolutnie nie, tutaj mam robić to, co robię, a co było nudne i było częścią jakby większego projektu. I rozmawiałam potem z osobą, która wtedy jeszcze nie była profesorem, pełniła funkcję docenta, była doktorem habilitowanym i powiedziałam jej o tym. I wtedy usłyszałam od niej, jak się ma takie pomysły, to się nikomu nie mówi, tylko się to robi. O, piękne, prawda? Czyli gdzie ta rozmowa? <laughs> Gdzie ona pomaga? Ja nie mówię, że z tego by wyszła jakaś ważna sprawa dla ludzkości, ale mogłoby to, no i zmieniłoby to na pewno, gdyby się okazało, że moja hipoteza, że moje założenia są prawdziwe, mogłoby to trochę zmienić kierunek, w jakim szła tamta ścieżka psychologii, w której wtedy uczestniczyłam. I powiem tak, że z tego, co tutaj jest w tym zdaniu, ważną i bezsprzeczną sprawą jest to, że wszystko, co musimy zrobić, to upewnić się, że wciąż rozmawiamy. I to jest faktycznie prawda. I to jest wszystko ważne. I to jest ważne. Z tym, że chodzi w ogóle o to, żeby rozmawiać nie w kierunku największych osiągnięć i tak dalej, ale żeby rozmawiać w domu, żeby rozmawiać w rodzinie, z dziećmi, z partnerami, żeby rozmawiać ze współpracownikami, żeby świat rozmawiał ze sobą, no, w tych miejscach, które nawet zostały stworzone do tego właśnie, żeby rozmawiać, żeby wymieniać poglądy. Oczywiście znowu rozmowa sama jako taka niczego nie załatwi. Ważną sprawą jest to, w jaki sposób się rozmawia. Ważną sprawą jest to, czy potrafi się wprowadzić do tej pracy synergię, czyli taką atmosferę, taki stan tego zespołu energetyczny, można powiedzieć, że faktycznie zespół tworzy zdecydowanie większą wartość niż nawet by stworzył, gdyby dołożyć do tego, połączyć ze sobą po prostu poszczególne wkłady, zrobić zwykłą sumę. To synergia powoduje, że ta wartość jest większa. Wiecie, jak to się dzieje. Ktoś powie coś, ktoś inny, słysząc to, co on powiedział, powie jeszcze coś innego, ktoś jeszcze to wszystko zbierze i razem ujmie i wychodzą z tego dobre rzeczy. Ale to się dzieje tylko wtedy, kiedy jest odpowiednia atmosfera w zespole. W innym wypadku może się to po prostu rozmyć i nic z tego może nie wyjść. Na pewno wszystkie osoby, które pracują w jakichś odrobinę większych firmach, były nie raz, nie dwa, nie trzy uczestnikami rozmów, uczestnikami spotkań, z których nic nie wynikało, które robiło się po prostu po to, żeby porozmawiać, ale z tych rozmów nic nie wynikało. Czyli nie można powiedzieć, że ta rozmowa to jest coś, co jest takie bardzo potrzebne do tego, żeby dobrze funkcjonować. Wątpię, czy Einstein, który sporo wniósł do zrozumienia ludzkości, dla Hawkinga to też pewnie był jakiś początek jego myślenia i rozważań. Wątpię, żeby w rozmowie to tworzył. Jakoś tak w jego biografiach i w filmach, w których występuje, raczej pokazany jest jako człowiek, który działał bardziej samotnie. Z całą pewnością Einstein był introwertykiem, z całą pewnością był osobą skupioną na tym, co robi i raczej pracował bardziej wewnątrz. Nie inaczej, myślę, funkcjonował Darwin, który odwrócił do góry nogami w ogóle naukę i porządek jakby myślenia o świecie. I takich nazwisk jest mnóstwo. Nie sądzę, żeby kompozytorzy pokazywali i uwzględniali, prosili o uwzględnienie w rozmowie części swoich kompozycji i tak dalej. To nie jest prawda, że z rozmowy powstały największe osiągnięcia światowe i nie jest prawdą również, że brak tej rozmowy to jest skutek, że największym skutkiem niepowodzeń wszelkich. To jaka to jest rozmowa, to jest istotne na pewno w pewnych kwestiach, a w pewnych kwestiach pracuje się w ogóle bardzo dobrze solo. Zresztą są nawet na to takie dowody naukowe, no może nie naukowe, ale statystyczne. Robiono tego rodzaju podsumowanie. Niestety nie pamiętam, w jakiej książce <clears throat> to znalazłam, ale było takie podsumowanie, że w te Rzeczy, które są takie naprawdę wybitne, to zazwyczaj <laughs> są tworzone przez jednostki, a niekoniecznie właśnie przez zespoły. Owszem, zespoły robią pewne rzeczy, Edison też raczej sam na pewne takie najważniejsze rzeczy gdzieś tam wymyślał. To jest sprawa olśnienia, to jest sprawa takiego momentu, który, bardzo często, który jest efektem skumulowanej w człowieku wiedzy. To jest sprawa laserowej koncentracji na pewnych rzeczach. No a kiedy się rozmawia, to taką laserową koncentrację trudno. Dlatego tak, trzeba rozmawiać na pewno ze względów też społecznych, na pewno w polityce jest to ogromnie ważne, ale nie można mówić, że tylko poprzez rozmowę te najważniejsze osiągnięcia dla świata powstają. Jeśli to jest rozmowa, to musi to być bardzo specjalna rozmowa, specjalnie prowadzona i uwzględniać cały szereg elementów pozwalających na to, żeby taka właśnie była. No i teraz drugie powiedzenie, które <laughs> znakomicie pokazuje, jak naprawdę trzeba myśleć i przekładać przez swoje serce wszystko, co do nas dociera, wszelkie informacje. No bo przecież mamy takie powiedzenie, mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Czyli jest tutaj zachęta raczej do tego, żeby milczeć. Oczywiście nie dotyczy to z kolei to powiedzenie jak osiągnięć i wkładów w postęp cywilizacji czy rozwój cywilizacji, ale zaleca raczej milczenie niż mówienie. I jak tu pogodzić, jak pogodzić tak różne wskazówki? A kochani, tak to jest, że tych wskazówek różnych jest właśnie bardzo dużo. Dlatego taką ważną sprawą jest to, jeszcze raz powtarzam, żeby przekładać to przez swoje serce. Jak ja to czuję, jak czuje to moja dusza, jak czuje to mój umysł. I zanim się coś przyjmie, warto zadawać sobie pytania, czy to jest na pewno prawda, czy rzeczywiście to jest prawda. Zanim nawet to przyjmiemy, to warto jest się na tym skupić. No i teraz chwilę o tym powiedzeniu, mowa jest srebrem, a milczenie złotem. To znowu to nie jest prawda, tak? Dlatego, że oczywiście, że są sytuacje, w których warto jest milczeć. Trzeba umieć słuchać, trzeba po to, żeby zrozumieć drugiego człowieka, ale trzeba też tym milczeniem pokazać mu, że się go słucha, okazać mu jakiś szacunek, czyli jest to też jakiś element emocjonalnego jakby zademonstrowania swoją postawą tego szacunku, tego bycia dla tej drugiej osoby. Czasami po prostu nie warto jest mówić pewnych rzeczy.
No ale przecież są takie momenty, że trzeba mówić, że to jest bardzo ważne, że to właśnie mowa jest tym złotem, że jeśli nie powiemy pewnych rzeczy, jeśli nie przekażemy nawet swojej opinii czasami komuś, co może zmienić coś w jego życiu, jeżeli nie odezwiemy się wtedy, kiedy nas pytają o sprawy ważne i nie damy swojego głosu, jeżeli się nie odezwiemy, no tak jak nawet mówiliśmy tutaj przed chwilą, w sprawach decydujących o tym, w jaką stronę idzie nasz świat, tylko będziemy milczeć, no to czy to jest faktycznie takie dobre i czy to jest faktycznie złoto? Człowiek ma prawo mówić, ma prawo milczeć, ma prawo wybierać jak chce. Natomiast w żadnym wypadku nie można powiedzieć, że to milczenie czy mówienie jest lepsze bezwzględnie, czy więcej daje, więcej wnosi w życie, czy jak już mówiłam, w rozwój człowieka. To wszystko zależy od sytuacji. To wszystko zależy od tego, po co mamy robić pewne rzeczy. Po co mamy mówić, po co mamy milczeć, po co mamy dyskutować, czy po co mamy raczej sami pewne rzeczy robić. Trzeba siebie znać, trzeba wiedzieć, jak się funkcjonuje, trzeba być odważnym, trzeba mieć poczucie własnej wartości i z tej pozycji, z pozycji tutaj charakteru, o który się zadbało, i z pozycji serca i własnych przekonań, które wierzymy, że mogą wnieść coś dobrego, warto jest mówić. Przy całym szacunku dla słuchania, jak wyglądałby nasz świat, jak wyglądałoby wszystko, co my robimy, gdybyśmy mieli dookoła tylko ludzi, którzy słuchają. No, nawet wyobrazić sobie tego nie można. Cóż ja, biedactwo, robiłabym w tym świecie? A ja słucham, ale też i mówię. Natomiast co do tej znowu rozmowy, która miałaby nam wszystko w tym życiu załatwić, no to cóż, no to też jest nieprawda. Jak ze wszystkim. Potrzebna jest harmonia, potrzebny jest umiar, potrzebne jest zarządzanie sobą i tą swoją mową, i tym swoim słuchaniem, i tymi rozmowami, i tą pracą w samotności, zarządzanie sobą, zarządzanie z pozycji serca raczej, ale też z udziałem oczywiście umysłu, tego, co wiemy o świecie, tego, co wie nasza głowa. I wtedy na pewno będzie dobrze. Dziękuję.
I to wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy Coraz Lepiej jest stworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. 6 razy w tygodniu przygotowujemy dla Was nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, tak jakbyśmy sobie po prostu rozmawiali. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę www.majewska-opielka.pl. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Do usłyszenia.